Udawnictwo Czuwaj, Czuwaj przedstawia słuchowisko stworzone na podstawie powieści Romana Dmowskiego napisanej pod pseudonimem Kazimierz Wybranowski pod tytułem Dziedzictwo. Montaż i efekty akustyczne Marek Niśko. Muzyka wykorzystana podczas tej produkcji Art List. Rozdział 36. Ostatni. Nazajutrz rano odbyło się w kościele parafialnym żałobne nabożeństwo, na którym był obecny Twardowski z żoną, doktor Żemła, służba i niewielka garstka ludzi ze wsi. Pogrzeb zgodnie z życzeniem zmarłej wyznaczono na późne popołudnie. Na tę samą porę, w której pochowano Alfreda Twardowskiego, Wanda ciągle była odrętwiała. Nie można było z nią kilku słów zamienić. Gdy słońce zaczęło chylić się ku zachodowi, z domu twardowskiego wyruszył prowadzony przez księdza rybarzewskiego kondukt pogrzebowy, posuwając się wolno przez las i przez pola ku cmentarzykowi parafialnemu. Złożono trumnę do dołu wykopanego obok mogiły dziedzica Turowa i zaczęto ją zasypywać. Ksiądz zaintonował Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulce Dom, est nostra salve. Uwaga twardowskiego była skupiona na wandzie, którą chwiejącą się na nogach podtrzymywał. Naraz spostrzegł poruszenie w niewielkim, zgromadzonym dookoła grobu tłumie. Ku niemu przeciskał się Grzegorz. Dawny służący stanął za jego plecami i szepnął mu do ucha: dom się pali, podpalony. Twardowski spojrzał w stronę turowa. Nad lasem wzbijał się ku niemu potężny, czarny słup dymu. W bibliotece jest skrzynka z papierami. Muszę jechać automobilem, bo nie zdążę. Jedź, rzekł Krótkotwardowski. Ksiądz, który stał zwrócony twarzą do lasu Turowskiego, widział również dym na tle nieba. Kończył jednak żałobną pieśń tym samym, równym głosem, poczem odmówił wespół z obecnymi wieczny odpoczynek. Wtedy dopiero zaczął szybko zdejmować z siebie kapę, stółę i komrze. Skinął na Twardowskiego. Zabierzcie mnie ze sobą! Wanda stała nieruchoma, patrząc w ziemię. Dom się pali. Rzekł do niej Twardowski. Spojrzała nań obojętnym, tępym wzrokiem. Dom? Który dom? Turowski. Wskazał jej słup dymu nad lasem. Patrzyła jakby nic nie rozumiejąc. "Dom mego stryja." Dopiero te słowa coś w niej poruszyły. Zaczęła mówić do siebie ledwie dosłyszalnym głosem: Do mnie pokoju i rozpaczy. Do mnie szczęścia. Wpatrywała się suchymi oczyma w ponury widok. Wziął ją pod rękę i razem z księdzem ruszyli ku wyjściu z cmentarza. Cmentarz w jednej chwili opustoszał. Na drodze widać było sznur ludzi biegnących w kierunku turowa." W tej chwili stanął przed cmentarzem automobil, który zawiózł wszy Grzegorza i towarzyszących mu ludzi, wracał teraz po państwo. Gdy ruszyli, Twardowski zwrócił się do księdza. Grzegorz pojechał ratować skrzynkę z papierami. Czy ksiądz cokolwiek wiedział o nich? O Wiedziałem o ich istnieniu, ale jedynie Grzegorz wiedział, gdzie są schowane. W pół roku po śmierci pana miał polecone przez niego wydobyć je z ukrycia i postąpić zgodnie z moją decyzją. Albo oddać je panu, panie Zbigniewie, albo złożyć je w jednej z wielkich bibliotek prywatnych, której kustosz zobowiązał się był je ustrzec od niebezpiecznych oczu i rąk. Słońce już zaszło i zmrok zapadał. Znalazłszy się za lasem, ujrzeli wspaniały w swej grozie widok domu Turowskiego na wzgórzu, całego w płomieniach. Wanda nie ma, patrzyła szeroko otwartymi oczyma na rozciągający się przed nią obraz. Spojrzała na męża. Jaka to potężna rzecz ogień gdy jest tak wielki nigdy nie widziałam pożaru. Twardowski odczuł w tych słowach pierwszą u niej od wielu dni zdrową refleksję żywej istoty tak. Odrzekł, biorąc ją za rękę. To piękne w swej grozie. I to właściwie zakończenie wielkiej tragedii. Chciała coś powiedzieć, ale automobil zatrzymał się przed wrotami Turowskiego domu. Otworzył im drzwiczki Antoni, który czekał z miną przerażoną i z rozpaczoną zarazem. Dom podpalony. Mówił tonem winowajcy. Podpalacz musiał znajdować się między ludźmi z zakładu pogrzebowego. Oni tu jeszcze zostali z godzinę po eksportacji, uprzątali swoje rzeczy, a potem odjechali ciężarówką do Warszawy. Pożar wybuchł zaraz po ich odjeździe. Twardowski słuchał relacji i pewne rzeczy w myśli zostawiał. Mówił sobie, że profesor Paloma Oldenhuis musiał przed wyjazdem zostawić komu należało instrukcję, jak załatwić sprawę niedogodnych dokumentów. Instrukcje ściśle i umiejętnie wykonano. Weszli do parku i zaczęli zbliżać się do ognia. Przed palącym domem, w odległości na jaką pożar pozwalał, stała gromada ludzi bezczynnych, nieumiejących się na nic przydać, przeszkadzających tylko akcji ratunkowej. W mniej zajętych przez płomienie częściach domu co chwilę otwierało się jakieś okno i wylatywały z niego meble, obrazy, zwinięte dywany. Podbiegali ludzie i odnosili to wszystko za dom, w głąb parku stratowanego już całkiem po wiosennych porządkach. Każde wszakże nowo otwarte okno wywoływało nowy prąd powietrza, za którym szedł ogień zmuszając domowników do ucieczki. Twardowski szukał okiem Grzegorza, ale nigdzie nie było go widać. Zbliżył się do nich rządca folwarku, który widocznie kierował akcją ratowniczą i zimnej krwi nie tracił. O ratowaniu domu nie było mowy. Starałem się tylko nie dopuścić ognia do stajeni i wozowni. Kazałem zasypać schody do piwnicy, żeby tam żar się nie dostał. Ale zresztą nic jej nie grozi. Jest głęboka i ma grube sklepienie. Ocaliło się tylko trochę sprzętów, ale nic z najważniejszych. Z biblioteki nic nie dało się wynieść. Ogień stamtąd się zaczął. A gdzie jest Grzegorz? Rządca stał przez chwilę z otwartymi ustami. Grzegorz wziął ludzi do wynoszenia rzeczy z domu, ale już go opuścili. Biegnę poszukać. Niech państwo przejdą na drugą stronę domu. Tam są tylko wyniesione rzeczy i nasi ludzie, którzy ich pilnują. Na trawniku leżały zwalone w bezładzie na kupę przeróżne sprzęty. Przy nich zaś stali dwaj ludzie z folwarku. Obok leżał na ziemi piorun. Na widok twardowskiego podniósł się i podbiegł do niego jednak bez zwykłej werwy, ze skomleniem, jakby prosząc o współczucie. Ludzie strzegący sprzętów ustawili na trawniku parę foteli, w jednym z nich twardowski posadził Wandę. Piorun podszedł do niej, położył jej łeb na kolanach i patrzył smutnie w oczy. Głaskała go machinalnie, wpatrzona w ogień, od którego oczu oderwać nie mogła. Twardowski, który ją ciągle z niepokojem obserwował, spostrzegł, że dotychczasowe odrętwienie zaczyna ją powoli opuszczać lód, w który się zmieniła, jakby tajał pod wpływem ognia. Patrzyła na pioruna, wzięła jego łeb w obie ręce i zaczęła do niego mówić: Biedny piorun taki smutny taki przerażony. Straszne rzeczy się dzieją, prawda? Twój dom ginie, ale twój pan jest i weźmie cię ze sobą. Twardowski cieszył się, że go sobie choć w rozmowie z psem przypomniał. Odszedł go na chwilę niepokój o Grzegorza. Naraz z tłumu stojącego z drugiej strony domu rozległ się krzyk. Twardowski skoczył. Nie ruszajcie się stąd. Rzekł do Wandy i księdza i pobiegł w kierunku domu. Na jego spotkanie biegł szofer Marek. Stanął przed panem biały jak ścian. Co się stało? Grzegorz! Grzegorz zginął w ogniu! Skąd wiesz? Ludzie widzieli, jak okno biblioteki wywaliło się i stanął w nim człowiek, cały w płomieniach. Trzymał skrzynkę w ręku. Potem znikł. Głupie baby zagadały, że to nieboszczyk pan się pokazał. Ale to był Grzegorz! Twardowski odruchem chciał biec do płonącego domu. Wtem rozległ się straszny łoskot i z domu buchnął w górę słup iskier. Pułap się zawalił, jęknął Marek, już koniec. Zaległa grobowa cisza. Wśród niej rozległo się ponure wycie. Twardowski obrócił się. Na trawniku przysiadł się Pioru. Podniósł mordę ku górze i wył. Raz, drugi, trzeci. To jego pieśni pogrzebowa dla Grzegorza. Rzekł Twardowski głosem zdławionym. Nie chciał iść do Wandy z wieścią o nowej śmierci. Wziął szofera i poszedł szukać rządcy. Wszyscy ludzie, którzy ratowali sprzęty, uciekli do domu. Tylko jego nie widzieli. Musiał zostać. Dlaczego poszedł do biblioteki, która już była w ogniu? Chodziło mu widać biedakowi o tę skrzynię, którą trzymał w ręku, gdy go ludzie widzieli. Oj, straszną śmiercią zginął. Taki dobry i dzielny człowiek. Twardowski wyrzucał sobie, że pozwolił jechać Grzegorzowi. Trzeba było zatrzymać i jechać razem. Byłby go nie puścił do biblioteki. Zgnębiony wracał do Wandy, bojąc się, że może być niespokojna. Ksiądz spojrzawszy na jego twarz zmienioną, zapytał: Co panie? Co? Panie Zbigniewie? Nic. Wszystko się już kończy. Wanda wbiła weń oczy. Nie oszczędzaj mnie. Ja wiem, co się stało. Grzegorz zginął w płomieniach. Twardowski ruchem głowy potwierdził. Ksiądz Rybarzewski wstał, odkrył głowę, przeżegnał się i odszedł w głąb parku. Wanda zasłoniła sobie twarz dłoń i łkał. Nareszcie płacze. Jest ocalona. W tej chwili dopiero przyznał się przed sobą do przesiadującej go obawy, że dziewczyna oszaleje. Płakała długo, wreszcie otarła twarz i podniosła nań oczy. Z oczu tych patrzyła niewypowiedziana tkliwość. Wyciągnęła do niego ręce, które uchwycił, pomagając jej powstać. Tyś mi jeden został na świecie. Chodźmy stąd. Trzeba się pożegnać z księdzem. Skierował się w głąb parku. Kto ci powiedział, że Grzegorz zginął? Piorun! Zawył tak żałośnie. Tak, to mogło być tylko po stracie Grzegorza. Albo nie kończ. Chwyciła go za rękę. Ty zostałeś. Ciebie mam i już ciebie nie stracę. Ani kulmer, ani ten straszny dom już nikogo nie zabije. Biedny Grzegorz. W czerwonym blasku oświetlającym część parku spostrzegli księdza klęczącego z głową pochyloną ku ziemi. Modlił się. Widocznie usłyszał ich kroki, bo wstał, nakrył głowę i ku nim się zbliżył. Bóg mu okaże miłosierdzie. To była dusza surowa, ale dobra. Zabił nikczemnika dla swego pana i dla niego samego straszną śmiercią zginął. Miał pan słuszność, panie Zbigniebie, że księga się jeszcze nie zamknęła. Ale teraz? Teraz tak, proszę księdza, bo ten dom już nie istnieje. Śmierć, domu, zamknęła księgę zmarłych. Więc dla nich już tylko mamy obowiązek modlitwy za wieczny ich dusz spokój. Trzeba myśleć o żywych i o obowiązkach swojego życia. Ono się teraz dla was zaczyna. Odjeżdżacie pewnie zaraz. Bywajcie zdrowi. Ja tu jeszcze zostanę. Podał rękę w Wandzie i spłoszył się niesłychanie, gdy ta rzuciła mu się na szyję i w twarz go pocałowała. Twardowski uściskał się z nim gorąco. Odwiedzę was wkrótce i zdam relację z tego, co się stało. Dokąd jedziecie? Twardowski spojrzał na żonę. Do Zbychowa czy do waszego mieszkania w Warszawie? Do ciebie. Odparła bez wahania. Ależ ja mieszkam po kawalersku. Tam gdzie ty mieszkasz. I dla twojej żony miejsce się znajdzie. Ksiądz uśmiechnął się zadowolony. Za odchodzącymi zrobił znak krzyża. Potem zawołał. A nie zapomnijcie zabrać pioruna. Wysłuchali Państwo ostatniej części pierwszego w Polsce słuchowiska stworzonego na podstawie powieści Dziedzictwo Romana Dmowskiego. Dziękujemy za okazane wsparcie, które uzyskaliśmy podczas tej produkcji. Montaż, efekty akustyczne, udźwiękowienie i użyczenie głosu Marek Miśko. Opieka nad produkcją i całym projektem Monika Miśko. Muzyka Artlist. Produkcja, wydawnictwo, czuwaj. czuwaj. Wszelkie prawa zastrzeżone. Do usłyszenia przy kolejnych produkcjach.